No, dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, poprzedni odcinek z Q and A zrobił ponad czterysta tysięcy wyświetleń, dlatego dzisiaj mamy kolejny odcinek i jest tutaj Sanderka, ponieważ zrobimy go troszeczkę inaczej, a zrobimy go w ten sposób, a tak cześć w ogóle Sandra, by the way. I w dzisiejszym materiale będę przychodził Detrana i odpowiadał na pytania.
Witam, witam.
I jak coś, ja jeszcze tutaj nie grałem na tym Detranie, ponieważ Sandra go zrobiła, nie pozwoliła mi iść dalej i no, Sandra, słyszałem, że chce coś powiedzieć.
Tak, ogólnie miałabym taką prośbę, żeby nie włączać budowania w czarnym tunelu i na poziomie z grapplerami, żeby się nie przyciągać do ścian czy do sufitu, tylko od op-
Mhm. Dobra, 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 zrozumiane. To co, mogę lecieć? Wszystko jasne?
Tak, tak, życzę powodzenia.
Dobra, dobra, no to ja jeszcze generalnie tylko powiem, że jak ktoś z was jest tutaj nowy, to subskrybujcie kanał i możecie łapkę w górę zostawić, jeżeli chcecie więcej Q and A. I no. Mogę już lecieć? Mogę, mogę, mogę?
Tak, możesz.
Dobra, to dzięki.
<laughs> Pozwalam.
Chciałem, <laughs> chciałem to zrobić. No i zaczynamy. Dobra, moi drodzy, jestem już sam, bez nikogo. Generalnie powiem wam szczerze, że Sandra robi naprawdę dobre mapy i szanuję to w ciul, bo powiedziałem jej, że chciałbym zrobić, chciałbym przejść Deathrun z pytaniami Q and A. I jak coś w ogóle, pomysł na odcinek z tej serii ukradłem od Jak Mikiego. Pod, podlinkuję jego film z tej serii, bo on zrobił tak samo, że zrobił sobie Q and A na Deathrunie i mega mi się to spodobało i mu ukradłem, także Miki, pozdrawiam cię, jak to oglądasz. No i moi drodzy, pierwsze pytanie, czy masz dziewczynę? To jest w ogóle pytanie, które pojawiało się chyba najczęściej ze wszystkich pytań w Q and A i ja sobie zawsze wyobrażam, jak osoba, która się pyta, czy mam dziewczynę, wyobrażam sobie takiego Maciusia, który pyta: Nexe, masz dziewczynę? <laughs> Nie wiem dlaczego, no ale odpowiadając na to pytanie, nie, nie mam dziewczyny, no i to tyle. <laughs> Także nie, dobra, powiedziałbym tutaj coś memowego w stylu, no jakieś ładne <laughs> panie plus piętnaście plus możecie pisać na Instagramie, ale nie, nie róbcie tak, bo jeszcze by, jeszcze by ktoś nie ogarnął żartu i nie byłoby zbyt ciekawie. E, no, także możemy przejść dalej i wracając generalnie do tematu Sandry, to powiedziałem Sandrze, że chciałbym, zrobi- chciałbym, żeby zrobiła mi Deathrun, który musiałbym przejść. I powiedziałem jej, że ma na to gdzieś tak dwa tygodnie, bo gdzieś dwa tygodnie temu wpadłem na pomysł tego filmu i obczajcie to, że Sandra zrobiła mi ten Deathrun w jeden dzień. I ten Deathrun już jest tak, no już stoi praktycznie. No już stoi tutaj gdzieś plus minus, no dwa tygodnie i na was czeka. Także dobra, moi drodzy, kolejne pytanie. No tu jakiś bait trapa, by the way. Czy zamierzasz kontynuować serię z Minecraft? Naprawdę ktoś zadał takie pytanie. Generalnie seria z Minecrafta będzie kontynuowana. Niedługo powinien być maraton, moi drodzy. Wiem, że sporo, sporo z was czeka na tą serię i tak dalej. Aczkolwiek nie ma jej, ponieważ był nowy sezon, już mamy po nowym sezonie, także myślę, że gdzieś za tydzień wrócimy z Minecraftem i Minecraft będzie codziennie, najprawdopodobniej przez cały tydzień, a może nawet dłużej, do momentu, kiedy nie skończymy tej serii, także będziemy lecieli na totalnym speedrunie. Odcinki z Minecrafta będą codziennie, także subskrybujcie kanał, jeżeli czekacie na Minecrafta. Gdzieś do tygodnia, myślę, powinno być to zrobione. No i mam następny level, tam się ktoś chwalił setnym levelem generalnie. Spoko sprawa, ja na przykład setnego levela nigdy nie miałem. Okej, tutaj właśnie wyleciałem. Tutaj te levele są póki co proste, ale z tego co słyszałem, to są one też trudniejsze. Co my tutaj mamy? Mamy tu jakiegoś dropera. Okej. Dobra, <laughs> no to niestety nie pykło. Siema Sandra, czemu cofnęło mnie o level?
Właśnie nie mam pojęcia.
Dzięki. Dzięki. Muszę teraz od nowa przechodzić ten trudny level. A co jak nie dam rady? Żałosne. <laughs> No, to był oczywiście żart, chciałem powiedzieć. Ten level jest banalnie prosty i mogę go nawet chyba bez zatrzymania zrobić. Spróbuję go bez zatrzymania zrobić, aczkolwiek nie obiecuję, że mi się to uda. Okej, udało się. Easy. Mam nadzieję, że tym razem wszedłem na ten checkpoint, bo nie ukrywam, że... Nie, o nie, o nie, dobra. <laughs> No nie, spadłem. Błagam, odrodzę się na tym checkpoincie, proszę. Ej, Sandra, bo ci się chyba checkpoint zniszczył, wiesz?
Gdzie mi się zniszczył?
<laughs> No bo... <laughs> Jestem drugi raz na tej...
Znowu?
Tak, jestem znowu na tym levelu.
O Jezus.
Tutaj niestety jakiś problem techniczny chyba.
Sorry, przepraszam.
Ale spoko, na szczęście ten level jest banalnie prosty.
Na szczęście najprostszy poziom.
Tak, dokładnie, to jest dobra, więc... No, dam radę, dam sobie radę. Próba numer trzy. To akurat nie jest jakoś mega trudne. I teraz tam chyba trzeba w lewo wlecieć, nie? O tak? No nie! No nie! A to jest tylko jeden ten skok, tam już trapów nie ma, zobaczcie, także... No nic, znowu robimy dwa levele naraz, tak o, jazda. I to są dwa levele po prostu w jednym. <clears throat> Fajnie, Sandra, dzięki.
No ale było!
<laughs>
Sprawdzałam przed nagrywaniem.
Może jakiś błąd, no, no nie wiadomo. Jestem tutaj po raz trzeci, tym razem tego nie spieprzę, miejmy nadzieję. Dobra, no i uwaga, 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 tak. No i spadłem tu, ale... Jestem czy nie? Ej, dotknąłem checkpointa, bo mi impulsy znikły chyba. Błagam, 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 błagam. No niestety, jednak nie. Ja pierdzielę! Jestem debilem. Tu, turururu. Ta! Nagle impulsy stały się za trudne. Dobra, jestem. Teraz tak, cyk, cyk. Jestem po raz drugi. I teraz cyk i cyk. I jestem w końcu. Jest tu checkpoint, proszę. Mam nadzieję, że jest tu checkpoint. Dobra, moi drodzy, kolejne pytanie. Jakbyś nie mógł grać, nagrywać na pececie, to na jakiej konsoli byś to robił? No to o, tu odpowiedź jest w miarę prosta, bo na pewno robiłbym to na PlayStation cztery. Chyba żeby pięć wyszło, bo ja jestem generalnie big fan of e, PlayStation, bo mają fajne ekskluzywy. No i tutaj w sumie nie ma też o czym za bardzo gadać, bo moim zdaniem, okej, to był bardzo prosty level, bo moim zdaniem e, PlayStation by... No, PlayStation jest po prostu lepsze, w sensie e, czaję, że Xbox może mieć lepsze komponenty i tak dalej, i Nintendo tak samo, ale po prostu ekskluzywy, które ma PlayStation cztery, czyli na przykład Detroit, na przykład Heavy Rain, na przykład The Last of Us, na przykład, nie wiem, Uncharted choćby, są to ekskluzywy, które które po prostu wygrywają walkę z Xboxem. I to nie jest nawet dlatego, bo nie lubię Xboxa, mam coś do Microsoftu i tak dalej. Po prostu te gry, które są na PlayStation, są zdecydowanie lepsze i ciekawsze niż są na Xboxie, plus każdą grę na Xboxa mamy na P C, więc połączenie PlayStation cztery plus, e, plus P C jest najlepsze, po prostu. Kolejne pytanie. Jakie są twoje ulubione gatunki filmowe i jakie filmy należą do twoich ulubionych? E, jeżeli chodzi o moje ulubione gatunki filmowe, to nie mam jednego. Lubię filmy akcji, lubię filmy superhero, to w sumie chyba jak każda osoba w moim wieku. No może nie każda, no ale ja jestem fanem superhero. E, jeżeli chodzi jeszcze o gatunki filmowe, to lubię też dramaty, lubię też e, kryminalistyczne filmy, co ciekawe, bo w ogóle lubię bardzo kryminały, czytać kryminały zawsze lubiłem. Kryminał jest to mój ulubiony gatunek książki, ale z filmami ciężko o dobrze wyreżyserowany kryminał, powiem wam szczerze, naprawdę. Jakby ktoś z was mógł coś polecić, to sekcja komentarzy jest dla was. No i to chyba tyle z tych moich ulubionych. W sensie, no wiadomo, że lubię też obejrzeć sobie czasami jakąś bajkę od Disneya albo Pixara, tak samo lubię sobie obejrzeć czasami jakiś film fantasy albo na przykład coś sci-fi, ale nie jestem jakimś mega wielkim fanem sci-fi. Zdecydowanie wolę, wolę fantasy od sci-fi, co ciekawe. No i to chyba w sumie tyle. A jeżeli chodzi o ulubione filmy, to to wydaje mi się, że było chyba w ostatnim Q and A. E, mogę to jeszcze podciągnąć pod seriale, ponieważ ostatnio, moi drodzy, w sumie pisałem o tym nawet na Instagramie, mówiłem o tym na Instagramie. Ostatnio obejrzałem e, cały dotąd aktualnie możliwy sezon Euforii i ten serial, naprawdę, jeżeli ktoś z was ma powyżej tych szesnastu lat, bo to jest serial, w którym jest nagość i jest brutalna przemoc i tak dalej, e, naprawdę polecam Euforię z całego serducha. E, powiem wam szczerze, że mimo że cały sezon nawet jeszcze nie wyszedł, to jest to zdecydowanie mój ulubiony serial tego lata i jest on moim zdaniem lepszy niż Stranger Things i mówię to z całym, w sensie trzeci sezon Stranger Things, mimo że, mimo że sam sezon Stranger Things był mega spoko, to Euforia podoba mi się bardziej i są to klimaty, które zdecydowanie wchodzą, znaczy wchodzą, zdecydowanie bardziej mi siadają, mimo że samo Stranger Things też dziesięć na dziesięć, to są oba seriale dziesięć na dziesięć, proszę nie wyzywajcie mnie, błagam. No, <laughs> no także generalnie opowi- odpowiadałem na to pytanie jakieś dwadzieścia minut, ponieważ nie umiałem się wysłowić, także pozdrawiam tutaj bardzo gorąco każdą osobę, która zobaczyła <laughs> odpowiedź na to pytanie w jakieś pięć sekund. I z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o te opony, to trzeba to zrobić jakoś tak. O, prawie. Oczywiście nawet Sandra mnie dogoniła, rozumiecie to? Wyprzedziłem Sandrę na dwa levele, bo nie umiała zrobić jakiegoś levela. Już jest obok mnie. Sad, dobra, cyk. Okej, to jest w miarę proste, także cyk. Cyk, dobra, to było bardzo, bardzo łatwe. W jakie gry grasz poza YouTube'em? O, to jest bardzo fajne pytanie. Jeżeli chodzi o to, w co gram poza YouTube'em, to generalnie e, ostatnio głównie w Teamfight Tactics, ponieważ jestem w tą grę w miarę dobry, co ciekawe. W sensie nie gram jakoś mega dużo, a udało mi się już o, osiągnąć poziom Diamenta trzy. No i pewnie polecę dalej, ponieważ naprawdę mega, mega spoko mi się gra i jestem generalnie fanem. Znaczy nie tyle, że fanem, bo grałem w, nie grałem we wszystkie, ale bardzo lubię gry logiczne. Takie gry w stylu właśnie Hearthstone'a, autochessów i naprawdę siada mi to mega, bo jest to taki rodzaj gry, gdzie ja mogę sobie posłuchać muzyki, obejrzeć YouTube'a w tle i mogę sobie pochillować. Ja bardzo, bardzo, bardzo lubię takie gierki. No i poza Teamfight Tactics grałem jeszcze oczywiście, poza YouTube'em gram jeszcze oczywiście w zwykłego LoLa, w to już bardzo rzadko teraz. Teraz cały mój wolny czas, jaki mam na gry, to głównie Teamfight Tactics. No i do tego czasami zdarza mi się zagrać jeszcze w jakąś grę fabularną, w sensie ostatnią grą fabularną, w jaką grałem, e, był to Vampyr, ponieważ e, pytałem się na streamie, czy chcą Vampyra i wszyscy mówili, że Vampyr jest taki dosyć średni. E, mi osobiście e, Vampyr nie, Nie, moim, moim zdaniem nie był jakoś mega, mega zły, aczkolwiek nie przeszedłem go jeszcze, jestem dziś dopiero na połowie. No i kiedyś na streamie jeszcze grałem w The Plague, A Plague Innocence, coś takiego i to, był też, to była też bardzo fajna gierka. Ją streamowałem, no i jej nie dokończyłem, także najprawdopodobniej kiedy to oglądacie, to może kiedyś sobie to dokończymy na drugim kanale albo na Twitchu, kto wie. No i to w sumie póki co tyle. No aktualnie głównie Teamfight Tactics. Grałem też oczywiście w inne gry, na przykład w Overwatcha, ale nie mam nerwów do takich gierek. Znaczy do, do no może do, do, akurat do Overwatcha nie mam nerwów, bo nie jest to zdecydowanie gierka dla mnie. Byłem z nią po pierwsze za słaby. Okej, to tyle? Okej, to był bardzo prosty level, a po drugie za bardzo się tiltowałem na drużynę. E, plus lubię gierki indywidualne też zauważyłem, bo na przykład w LoLu, w LoLu nigdy nie byłem jakoś mega dobry, bo też zawsze trzeba liczyć na drużynę, liczyć się z ich, jej zdaniem i tak dalej, a w Teamfight Tactics na przykład gram sam i... W sensie gram, nie że gram sam, tylko że gram jako indywidualna jednostka i troszczę się o swój stół i naprawdę mega, mega mi to wychodzi dobrze, także lubię gierki, w które można grać multiplayer, ale jednak solo. Rywalizować solo, multiplayer, o tak powiem, bo grać no to wiecie. Czy interesujesz się sportem? Jeżeli tak, to jakim? E, jeżeli chodzi o sport, tak zupełnie szczerze, średnio. W sensie ogarniam plus minus co się dzieje w piłce nożnej, ogarniam, generalnie kibicuję Manchester United, jakby się ktoś zastanawiał i plus minus tam raz na jakiś miesiąc czy coś sobie wejdę, zobaczę jak tam mecze idą, no ale no aktualnie nie idzie za dobrze, także jakoś nie jestem mega, mega, mega wielkim fanem piłki nożnej. Nie oglądam meczów, nie oglądam nawet meczów w sumie reprezentacji, ponieważ powiem wam szczerze, nie chce mi się, nie czuję jakiejś mega potrzeby, aczkolwiek coś tam się tą piłką interesuje, no i poza tym chyba niezbyt, no tak jak mówię, nie jestem jakimś mega fanem, raz na miesiąc czy raz na jakieś dwa miesiące sobie wejdę zobaczyć jak tam e, statystyki wyglądają. Czasami sobie jakiś skrót meczu obejrzę, na przykład tam, nie wiem, pięciominutowy, ale tak, żeby oglądać cały mecz i się tym jarać, to nie, raczej nie. Okej, kolejny level. Tutaj mamy jakiegoś bożego... Co tutaj trzeba zrobić? Tu pewnie jest impuls, nie? Znaczy, no dokładnie bouncer. Typowe. Typowe! A jak tu wskoczyć? Ktoś wie? Ej, halo? Ty, bo tu się wskoczyć nie da. O, jednak się da? Dobra, jestem. Okej. I tutaj muszę wskoczyć. Jezu, ale schiza jest w ogóle z tymi cieniami. Zobaczcie, widzę swoją postać w odbiciu. Dobra, to jest level, który tu trzeba wycelować w dziurkę. Czy ja jestem dobry w celowaniu w dziurkę? No chyba, chyba najwyraźniej jestem. Dobra, czy zamierzasz nagrywać jakieś vlogi? Szczerze, yy, mam taki plan. Jest to oczywiście plan odległy, bo do vlogowania najprawdopodobniej przydałaby się wam moja twarz, a... Czekajcie, ściszę gierkę. A póki co e, raczej się to nie stanie, aczkolwiek vlogi na pewno... <laughs> Na pewno zamierzam nagrywać. E, tylko oczywiście nie chcę wam niczego tutaj obiecywać, ponieważ wiecie jak to jest, obietnicami nie wyjdą i potem będzie wielki płacz, że nie ma. Szczerze, nie wiem, na pewno chcę zrobić vlogi, nie wiem kiedy one będą, wydaje mi się, że będzie to na pewno już moment, kiedy pokażę wam twarz, czyli pewnie gdzieś najprędzej za rok, może za półtora, coś takiego. E, no i tak zupełnie szczerze, Nie wiem, czy będę... O Jezu, nie zbejtowałem trapa. Nie wiem, czy chciałbym prowadzić serię coś w stylu Krzysztofa Gonciarza. Raczej na pewno nie. Będą to raczej takie e, śmieszne vlogi. Chciałbym robić bardziej coś śmiesznego. Generalnie zawsze zależało mi na tym, żeby bardziej was bawić, a nie tyle, że... Nie tyle, że, że żebyście obejrzeli sobie film i o, no spoko, spoko, wyłączam. Nie chciałbym, żebyście wychodząc z mojego filmu mieli uśmiech na ustach, uśmiech na ustach, mieli uśmiech na twarzy i wiecie, no to jest takie, powiedzmy, moje założenie, dlatego aktualnie mój content głównie staram się, żeby był humorystyczny. Jeżeli kogoś mój content bawi, to bardzo mi miło. Jeżeli was nie bawi, to znaczy, że najprawdopodobniej jestem dzbanem. O, co jest grane? Okej, okay. Tak to miało wyglądać? Miejmy nadzieję. Tak, chyba to miało tak wyglądać, bo tu mam następne pytanie, także wow, udało mi się przejść następny level, wow. O Jezu, jakie świetne pytanie. Jakiego youtubera lubisz najbardziej z polskiej sceny? Tutaj oczywiście pytanie jest z góry oczywiste, ponieważ moim ulubionym polskim youtuberem zaraz poza Frizoluszku, poza, poza Frizoluszku, poza Frizoluszkiem jest oczywiście D-Stream. Powiem wam tak, no nie będę ukrywał, jego lifehacki nieraz uratowały mi już życie. No i generalnie kochać Disa, syna Chrystusa, te sprawy i no, kurde! I ten level jest dziwny. Dobra, okej, no dobra, no, o! No, da, <laughs> dobra, okej, nie udało mi się tu wlecieć. Ej, no powiem wam szczerze, że ten level jest jakoś koszmarnie trudny. No okej, no, jest totalnie trudny, halo! Okej, okej, jestem, dobra. A! Okej, dobra, i tu muszę wejść, halo, błagam, nie zabijaj mnie. Dobra, jestem! Uhu! Ile zarabiasz z YouTube'a i z kodu twórcy? Wow, nie wiem, szanuję, znaczy nie szanuję osoby, która zadała to pytanie, bo nie, nie, nie lubię generalnie, jak ktoś chodzi, wchodzi komuś w portfel. No ale jak zostało to powiedziane, no powiedziałem, że odpowiem na każde pytanie, jakie się tu znajdzie osobom, które wybierały te pytania. No także ile zarabiam z YouTube'a? Mm, szczerze, pokazywałem wam na poprzednim <laughs> Q and A screena, nie wiem, czy ktoś to zauważył, czy nie, no ale możecie tego screena zobaczyć jeszcze raz. To jest screen z momentu, kiedy nagrywam ten materiał. Nie mam pojęcia, ile tam jest, coś koło pewnie czterech tysięcy standardowo, no i to tyle. A jeżeli chodzi o kod twórcy, no to moi drodzy, bardzo chciałbym wam powiedzieć, ale niestety nie mogę, ponieważ obowiązuje mnie umowa z Epic Games, która zabrania mówić takich rzeczy. Także przepraszam, ale niestety tego powiedzieć nie mogę, mimo że bym chciał. Generalnie chciałbym być... No, miałem tego nie używać, Sandra mówiła. Generalnie, Jezu, a gdzie miałem tego nie używać? Przecież metoda prób i błędów. Przecież tu nic nie widać, czekajcie. Okej, jak dam sobie wszystko na najniższy, dobra, nie, to tak nie działa. Tego się nie da zrobić sensownie. Ej, ja tu nie mogę nie otworzyć tego. Idę chyba dobrze. Jestem okej, dobra. O, widzicie? To przepraszam, tego nie chciałem. Tu były dwie kratki wolne, dobra, dwie kratki lewo. Jak przejdę jakiś poziom, to mogę tu otworzyć ścianę, żeby zapamiętać. Także dwie kratki wolne, lewo. Tutaj pewnie będzie prawo. Jestem na prawej stronie, chyba, nie, jestem na środku. Ale idę. Idę na środku. Dobra. Okej, tu był bait, świetnie.
I teraz, dobra, spróbuję środkiem, bo nieważne jak będę szedł, idąc środkiem. Okej, dobrze widzicie, przeszedłem to. Także cyk. Otwórzmy to sobie, okej, przeszedłem to w ten sposób. Wow, tu jest generalnie trzysta I Q. Aha, okej, tutaj jest pusta ściana. Także odpalmy sobie to, żeby plus minus wiedzieć, gdzie jest środek. O nie, zepsułem! Tu jest dziura w środku, przepraszam, Sandra. Przepraszam, szukałem, no ale samo się pokazało. Dobra, czyli tu pewnie będzie wolna ta. No i tutaj... O nie, <laughs> znowu to zrobiłem! Ja nie chciałem, naprawdę. Dobra, tutaj już... Dobra, tego nie widziałem na szczęście, bo zamknąłem oczy. Także tutaj i od tego idę już tak jak mam iść. <laughs> Nie, dobra, nie, jestem najgorszym cheaterem na świecie. Przepraszam, Sandra. Nie chciałem, ale uda, okej, udało się przejść. I mamy tutaj, do kolejnego pytania mamy troszeczkę leveli. Uwaga, tam już jest w ogóle koniec i mamy kolejne pytanie jeszcze. Okej. Nie wiem, pójdę na lewo tym razem. Okej. Dobra, przeszedłem, pozdro. Wow. Przepraszam, Sandra, naprawdę nie chciałem. Naprawdę nie chciałem, ale tego się nie dało zrobić. Nawet zmieniłem ustawienia i tu jest totalna czerń. Przecież ja bym tu umierał pięćdziesiąt razy, jakbym biegł na pałę. Dobra, moi drodzy, kolejne pytanie, ostatnie już, bo tutaj widzimy koniec. Czy paliłeś kiedyś papierosy? Wow, tutaj też w ogóle wspaniałe pytanie. Otóż, moi drodzy, tutaj mogę być transparentny, jak tylko mogę. Nigdy nie paliłem papierosy. Generalnie pamiętam w ogóle, to jest jedno z niewielu wspomnień z małego dzieciństwa, jakie pamiętam, że już w wieku dwóch, trzech lat tata zawsze powtarzał mi: Krystian, nie pal papierosów, papierosy to zło. I mimo że moja mama paliła, w sumie dalej pali, nigdy w życiu nie wziąłem fajki do ust. Nigdy w życiu, jestem z tego dumny, nie zamierzam i wam też nie polecam naprawdę palenie. Także no, także to plus minus tyle. No i mamy koniec, moi drodzy, koniec! Pół godziny materiału, mimo że wy to pewnie widzieliście w jakichś piętnastu. No i co, moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodobał, no to możecie zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, wpisać kod NEEXE w sklepie. No i dziękuję oczywiście Sandrze, która zrobiła tą wspaniałą mapkę. Powiem wam szczerze, naprawdę szanuję, szanuję, bo poprosiłem ją o mapkę i zrobiła mi ją na następny dzień i jest naprawdę mega, mega ładna, tak mi się wydaje przynajmniej. No może poza tymi levelami, nie wiem, jak można wymyślić czarne levele do swojego tyrana, przecież to nie ma sensu, X D D D D D. Dobra, moi drodzy, ja uciekam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!